Tego bezwzględnego współczynnika, gdy tam poszukujemy tych ludzi, brani są pod uwagę ci ludzie, którzy aktywnie pracy poszukują. I w tej, w tej kategorii nasze województwo jest wyżej, jest lepsza sytuacja, przynajmniej pozornie. Natomiast oznacza to skądinąd, gdy spojrzymy na ten wskaźnik i porównamy go do wskaźnika bezwzględnego, że mamy największy znowu wskaźnik osób, które już nie poszukują pracy, które już aktywności zawodowej nie wykazują, a zdają się całkowicie na e, sferę socjalną, na, na zasiłki, na, na pomoc społeczną. Więc mamy niestety bardzo dramatyczną sytuację, jeżeli chodzi o, o zatrudnienie, o wynagrodzenia i można postawić tezę, że jeżeli dalej ta strategia przyjęta przez i, i Sejmik Województwa, i realizowana, ale też i strategia kraj, w kraju, którą prowadzi Platforma Obywatelska, będzie kontynuowana, to niestety nasze województwo będzie spychane coraz bardziej na margines, będzie, będzie nam się tutaj generalnie żyło coraz biedniej w stosunku do reszty kraju.